Co ty tutaj robisz? Gdzie jest Blake, wstrętna małpo? Skąd mam wiedzieć, gdzie szlaja się twój mężuś? Nic mnie to nie obchodzi. Wiem, że maczałaś w tym swoje wstrętne pazury. Sama masz pazury. Sama też wyglądasz jak małpa w tych włosach. Wynoś się stąd. Krystel, Krystel, poczekaj. Co ci powiedziała moja matka? Na pewno coś wie. Nic nie wie, a nawet jak wie, to nie powie. Ale przecież to ona ostatnia widziała Blake'a. No i co z tego? Nie możesz tego tak zostawić. Ona z pewnością coś wie. Nie wiem już, co robić. Tęsknię za Blake'iem. Czas zgłosić to na policję, Krystel. Pamiętaj, że masz we mnie przyjaciela. Halo, przepraszam pani władzo. Tak, melduję się. Y, o co chodzi? Mój ojciec, Blake Carrington, zaginął, a razem z nim cała jego fortuna. Pieniądze? Tak, bardzo duże pieniądze. Więcej niż dziesięć ciastków? Więcej niż tysiąc ciastków. To trzeba szybko z panią prokurator. Mam jeszcze jedno podejrzenie. Jakie? Myślę, że zrobiła to Krystel Carrington.